Wybrani, przestań ze wszystkim, co robisz. To, co Bóg objawił o roku 2026, to nie tylko przesłanie pocieszenia. To dekret duchowej walki i obietnica chwały, która wstrząsnie strukturami twojej rzeczywistości. Jeśli kliknąłeś na ten film, jeśli algorytmy tego świata cię tu przyprowadziły, zrozum, nie jesteś tu przypadkiem. W boskiej inżynierii nie ma przypadków, są tylko opatrzności. Bóg doprowadził cię do tego momentu, ponieważ nastąpiła zmiana w sferze duchowej, która bezpośrednio wpływa na twoje imię, twoje potomstwo i ziemię, po której chodzisz. Wiem, co działo się za kulisami twojej duszy. Jest w tym niepokój, którego nie da się nikomu wyjaśnić. Uczucie, że powietrze jest gęstsze, że czas ucieka, a coś kolosalnego zaraz przebije się przez zasłonę wieczności. Zawsze budziłeś się o 3:00 lub 4:00 nad ranem, czując obecność, która wzywa cię do modlitwy, ale często ogarnia cię zmęczenie. Twoje sny były jasne, pełne symboliki, której jeszcze nie rozszyfrowałeś, ale która zostawia w twojej piersi ślad pilności. Jestem tu jako strażnik, by ci potwierdzić. To, co czujesz, to Duch Święty cię kalibruje. On zmienia twoją duchową częstotliwość, ponieważ ciężar chwały, który nadejdzie w 2026 roku, będzie wymagał struktury, której jeszcze nie miałeś. Przygotuj się, bo to, co zostanie napisane o najbliższych miesiącach, wywróci twoje życie do góry nogami, ale w najbardziej święty i regenerujący sposób. Aby zrozumieć, co Bóg zrobi w 2026 roku, musimy najpierw rozłożyć na czynniki pierwsze tajemnice 2025 roku. Dla ciebie ten rok nie tylko był trudny, to był rok brutalnej dekonstrukcji. To był rok, gdy żelazna podłoga zdawała się nie ustępować, bez względu na to, jak mocno się uderzało. Widzieliście, jak wieloletnie relacje rozpadały się z daremnych powodów. Ludzie, którym pomogłeś, dla których się poświęciłeś, odwrócili się od ciebie w czasie, gdy najbardziej potrzebowałeś wsparcia. Plany, które wydawały się przypieczętowane przez samego Boga, rozpadły się w momencie realizacji. Znalazłeś się na pustyni, zastanawiając się, czy twoje powołanie jest prawdziwe, czy po prostu żyjesz w iluzji. Cisza Boga była tak ogłuszająca, że pomyślałaś, iż zdjął z ciebie swoją twarz. Ale uważnie słuchaj, co mówi mi teraz Duch. 2025 był jego Getsemanem. To był rok, w którym Bóg pozwolił, by wszystko, co ludzkie, upadło, tak by pozostało tylko to, co boskie. Przycinał suche gałęzie, by żywica mogła płynąć tam, gdzie naprawdę się liczy. To odrzucenie, ta zdrada, ten nieudany projekt.
To nie były porażki. Były to wycinki ziemi. Bóg wyrywał stare, zgniłe fundamenty, by zbudować na tobie budowlę, która przetrwa wieczność. Zostałeś opróżniony, by napełnić się złożoną częścią. Nie płacz za tym, co minęło. Zniknęła jednak waga, która uniemożliwiłaby ci starty w 2026 roku. Czy wiesz, co jeszcze Pan mi objawił o twoich dawnych bitwach? Że każda łza, którą wylałeś w ukryciu swojego pokoju, zbierała się w niebiańskie bukłaki wina. Żaden ból nie był zmarnowany. Bóg użył trucizny wroga, by wyprodukować antidotum na swoją dojrzałość. Te rozczarowania, które niemal cię zabiły, były w rzeczywistości precyzyjnymi operacjami duchowymi. Bóg wybawił cię od ludzi, którzy kochaliby cię tylko tak długo, jak będziesz użyteczny, ale którzy opuszczą cię w chwili twojej największej chwały. Zdjął ludzkie kule, by nauczyć się chodzić po wodach absolutnego zaufania. Teraz spójrz na swoje blizny z nowym okiem. To nie są znaki wstydu, to medale przetrwania. Przeszedłeś przez ogień i nie zostałeś pochłonięty, bo w piecu był czwarty mężczyzna. A teraz ten sam Bóg, który cię podtrzymywał w milczeniu, zaraz wykrzyczy swoje zwycięstwo, by cały wszechświat to usłyszał. A oto sedno objawienia na 2026 rok. To rok nieodwołalnej restytucji. Niebo wydało rozkaz. To, co zostało skradzione, będzie musiało zostać zwrócone pieczęcią króla. To będzie rok, w którym boska sprawiedliwość przestanie być pojęciem teologicznym, a stanie się widocznym faktem na twoim koncie bankowym, w zdrowiu i na stole twojej rodziny. Ale uważaj, wybrani, cud to partnerstwo. Bóg już wypuścił dekret, ale jego aktywacja zależy od twojej postawy. Istnieje pewna częstotliwość wiary, na którą musisz się dostroić. Jeśli wejdziesz w 2026 rok z mentalnością ofiary, słownictwem porażki i sercem pełnym goryczy, będziesz jak naród Izraela, który zginął na pustyni, mając ziemię obiecaną zaledwie kilka mil dalej. Musisz przekręcić kluczyk. Musisz ustawić się jako ktoś, kto już wygrał, zanim bitwa się zacznie. Przechodzimy przez prorocze okno czasu, którego Polska i świat rzadko doświadczają. To nazywamy Kairos, Boży odpowiedni czas. To tak jakby w świecie duchów otwarto zapory gigantycznej tamy. Łaska płynie przyspieszonym tempem. To, co twoi rodzice budowali przez 40 lat, Bóg może ci przekazać w 4 miesiące, jeśli jesteś we właściwym miejscu, o właściwym czasie, z właściwymi intencjami. Jednak te okna nie pozostają otwarte na zawsze. Jest wyznaczony czas wizytacji. Wielu przegapia błogosławieństwo, ponieważ są zbyt zajęci patrzeniem na własny pępek, skupieni na swoim bólu i niesprawiedliwościach, których doświadczyli.
Nie pozwól, by hałas mediów społecznościowych, głośna polityka czy sprawy światowe odebrały ci osąd. Rok 2026 to rok, w którym pszenica zostanie oddzielona od plew w ostateczny sposób w życiu wybrańców. Pierwszym wielkim kluczem do odblokowania tego nowego roku jest tajemnica wyzwalającego przebaczenia. Wiem, że ten temat cię niepokoi, ale nie mogę dać ci cukru, gdy potrzebujesz lekarstwa. Są osoby oglądające ten film, których życie finansowe i duchowe jest zablokowane z powodu źródła goryczy. Bóg pokazuje mi twarz. Ktoś, kto głęboko cię zranił w dzieciństwie, czy były partner, który zostawił cię w ruinie, albo współpracownik, który ukradł twój pomysł i godność. Nosisz tę urazą jak broń przeciwko nim, ale w rzeczywistości ta nienawiść jest trucizną, którą pijesz, czekając na śmierć drugiego. Dopóki nie wypuścisz tej osoby, będziesz przykuty kajdankami do ciała tego, co się stało. Przebaczenie to nie uczucie, to decyzja prawna twojej woli. To mówienie: Boże, składam Ci sąd. W chwili, gdy puścisz linę tego bólu, poczujesz nieziemską lekkość. Drzwi spawane przez lata otwierają się jednym dotykiem dłoni. Drugim kluczem jest prorocza i radykalna wdzięczność. Większość ludzi jest wdzięczna za to, co otrzymała. Wybrany jest wdzięczny za to, co dopiero nadejdzie. To wdzięczność poprzedza cud. Jezus podziękował mu, zanim rozmnożył bochenki. Podziękował mu, zanim zawołał Łazarza z grobowca. Twoja wdzięczność jest znakiem dla nieba, że bardziej ufasz Bożemu charakterowi niż swoim okolicznościom. Zacznij chwalić Boga za uzdrowienie, gdy wciąż cierpisz. Zacznij dziękować za ten przepis, póki rachunki są jeszcze wymagane. To wprowadza wroga w zamieszanie. To destabilizuje królestwo ciemności. Kiedy wybierasz wdzięczność pośród burzy, udowadniasz, że nie jesteś najemnikiem wiary, lecz dzieckiem, które zna Ojca. Ale słuchaj uważnie, wybrany, bo to, co teraz ci ujawnię, to, co odróżnia tych, którzy tylko słyszą słowo, od tych, którzy je objawiają. Rok 2020 nie będzie jedynie walką o zasoby czy zdrowie. To będzie największa wojna częstotliwości, jaką kiedykolwiek przeżyłeś. Wróg wie, że nie może już powstrzymać Bożego rozkazu wobec twojego życia, więc spróbuje czegoś bardziej subtelnego. Spróbuje ukraść twój spokój ducha. Chce, byś wszedł w swój rok zwycięstwa z zmęczonym umysłem, przesyconym hałasem i bezpodstawnymi obawami. Użyje algorytmu strachu, wiadomości wojennych i globalnych kryzysów, by sprawić, że uwierzysz, iż świat się rozpada, podczas gdy w rzeczywistości tylko jego system traci nad tobą władzę. Musisz zrozumieć, że twój umysł jest miejscem lądowania dla obietnic Bożej.
Jeśli pas startowy jest zasypany odłamkami niepokoju, błogosławieństwo nie może wylądować. W 2026 roku Bóg wzywa cię do poziomu czujności poznawczej, którego nigdy nie miałeś. Będziesz musiał być strażnikiem własnych myśli. Gdy pojawia się myśl, a co jeśli coś pójdzie nie tak? Powinieneś natychmiast odpowiedzieć na nią: Bóg już zapewnił. To nie jest psychologia pozytywna, to autorytet duchowy. Bóg pokazał mi, że wielu z was zostało zaatakowanych przez zmęczenie psychiczne, które nie jest fizyczne. To przytłaczający ciężar, który próbuje zmusić was do poddania się zaledwie kilka metrów przed linią mety. Dekretuję teraz, niech rozwie się wszelka mgła umysłu. Niech twoje myślenie zostanie wyostrzone przez mądrość z góry. Będziesz miał umysł Chrystusa, by dostrzegać okazje tam, gdzie inni widzą kryzysy, i będziesz miał nadprzyrodzony spokój, gdy świat wokół ciebie wpadnie w panikę. Twój pokój będzie twoją największą bronią wojenną. Bóg dał mi konkretne objawienie dotyczące obszaru finansowego dla wybranej publiczności w tym roku. Przygotuj się na zjawisko transferu majątku. Widzę, jak ludzie dostają okazje biznesowe, które zdają się pojawiać znikąd. Ktoś, kogo nie widziałeś od lat, zadzwoni do ciebie. Pomysł, który został odłożony na półkę, nagle zyska nadprzyrodzoną skuteczność. Pojawi się przyspieszenie procesów sądowych, zablokowanych spadków i spraw pracowniczych, które wydawały się przegrane. Ale uważaj, ta obfitość nie jest dla twojego egoistycznego luksusu. Bóg podnosi skarbców królestwa. On powierzy ci zasoby, bo wie, że będziesz kanałem do błogosławienia sierocińców, kościołów, misji i potrzebujących rodzin. Jeśli jesteś rzeką, w której płynie woda, Bóg nigdy nie pozwoli, by twoje źródło wyschło. W dziedzinie relacji Pan pokazał mi, że 2026 będzie rokiem boskiej reorganizacji. Bóg odpędzi od ciebie wszystkie duchowe pijawki. W zamian przyniesie połączenia docelowe. Ludzie, którzy mówią twoim językiem, którzy mają tę samą wizję i popchną cię ku twojemu celowi. Jeśli chodzi o zdrowie, słuchaj uważnie. Duch Święty tchnie życie w suche kości właśnie teraz. Widzę, jak leczenie chorób psychosomatycznych, przewlekłej depresji, paraliżującego lęku i bezsenności jest tłumione w zarodku. Bóg dotyka układu trawiennego, problemów z krążeniem, a szczególnie problemów kręgosłupa. Zdrowie to twoje narzędzie do wypełniania powołania. Przejmij odnowę swojej energii. I jest coś jeszcze głębszego, co Duch nakazał mi mówić.
Rok 2026 to rok, w którym dziedzictwo krwi twojej rodziny na zawsze się zmieni. Są wzorce, które powtarzają się w twojej linii od pokoleń. Wzorzec niedoboru, wzorzec rozwodów, wzorzec chorób wydawających się dziedzicznymi, a co najważniejsze, wzorzec głębokiego smutku, którego nikt nie wyjaśnia. Często czułaś, że dźwigasz ciężar przodków, których nawet nie znałaś. Ale Bóg sprowadził cię do tego filmu, bo wybrał cię na cyklowego łamacza. Od 2026 roku to, co powstrzymało twoich rodziców, nie powstrzyma ciebie. Ten, kto zniszczył radość swoich dziadków, nie będzie miał władzy nad swoimi dziećmi. Bóg wznosi w tobie nowe drzewo genealogiczne, zaszczepione na prawdziwej winorośli, którą jest Jezus. Widzę niewidzialne duchowe łańcuchy, które wiązały twoją rodzinę z przeciętnością, a które łamie ogień pochodzący prosto z tronu. Nie jesteś tylko wybranym do zwycięstwa. Jesteś wybrany, by uwolnić cały swój dom. Wchodząc w nowy okres obfitości i pokoju, nie pójdziesz sam. Zabierzesz ze sobą swoje potomstwo. Tam, gdzie przez pokolenia płakał, będzie świętowanie. Tam, gdzie była niewolnictwo z występkami czy depresją, będzie całkowita wolność. Jesteś punktem zwrotnym w historii swojej rodziny. To, co Bóg uczyni przez ciebie w 2026 roku, będzie przez twoje wnuki liczone jako rok, w którym ciemna chmura wreszcie odeszła, a słońce sprawiedliwości zaświeciło, nigdy nie zachodząc. Zdobądź tę władzę już teraz. Jesteś pierwszym w nowej linii zwycięzców. Ale nie miejcie złudzeń. Wróg nie będzie tego obserwował z wiarygodną bronią. Im wyższy poziom chwały, tym większy poziom oporu. W ciągu najbliższych 3 do 6 miesięcy spotkasz się z atakami rozpraszającymi. Diabeł będzie próbował wciągnąć cię w niepotrzebne konflikty rodzinne, plotki w pracy i wątpliwości co do twoich umiejętności. Będzie próbował wykorzystać twoją przeszłość przeciwko tobie, szepcząc, że jesteś niegodna z powodu popełnionych błędów. Ale odpowiedz mu słowem: kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Nie słuchaj głosów oskarżeń. Krew Jezusa już spłaciła swój dług. Jego przeszłość została pogrzeba. Nie próbuj tego wykopać. Miej oczy utkwione w autorze i twórcy swojej wiary. Pamiętaj, bycie wybranym w Polsce lub gdziekolwiek na świecie wymaga odwagi. Będziesz krytykowany przez tych, którzy nie rozumieją twojego ognia. Zostaniesz nazwany fanatykiem przez kogoś, kto duchowo nie żyje. Ale nie obniżaj swojego wzoru, żeby dopasować się do ich świata. Dzicz, którą przekroczyłeś, dała ci autorytet, którego oni nie posiadają. Wiesz, jak to jest potrzebować Boga, by przetrwać następną minutę, a ta zależność jest twoją największą siłą.
Pustynia przygotowała cię na pałac 2026 roku. Ostateczne, praktyczne instrukcje na miesiąc przygotowań. Po pierwsze, świętość w oczach i uszach. Przez następne 30 dni zapieczętuj to, co spożywasz. Unikaj filmów o przemocy, wiadomości o rozpaczy i luźnych rozmów. Żyw się kazaniami, pochwałami i głęboką lekturą Biblii. Po drugie, ołtarz świtu. Staraj się poświęcić co najmniej 15 minut między 3 a 6 rano na słuchanie Boga. Po trzecie, dekrety zwycięstwa. Zapisz na kartce 5 najważniejszych zobowiązań, których spodziewasz się na 2026 rok. Czytaj je na głos każdego dnia. Po czwarte, rozstawienie. Zidentyfikuj kogoś, kto jest w gorszej sytuacji niż ty, i pomóż mu. Hojność łamie ducha nieszczęścia. Po piąte, czujność w słowach. Jego słowa kształtują teraz Twój rok 2026. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, jesteś częścią resztki. Jesteś wybrańcem, którego Bóg użyje, by objawić cuda w Twoim rodowództwie. Nie bójcie się przyszłości, bo Bóg już tam jest, przygotowując drogę. Teraz zrób tak. Zostaw swoje amen w komentarzach jako znak zgody. Jeśli jest coś konkretnego, czego Bóg musi zmienić w 2026 roku, napisz to poniżej. Stwórzmy łańcuch wstawiennictwa, który wstrząśnie niebem. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych proroczych wskazówek i zostaw swoje polubienia, bo dzięki temu to słowo życia dotrze do brata, który właśnie teraz się poddaje. Ojcze Niebieski, poświęcam każde życie tutaj obecne. Niech ogień serafinów oczyści każde serce. Niech 2026 będzie rokiem żywego świadectwa. Niech Twoja prawa ręka podtrzymuje upadłych i wywyższa pokornych. Przepowiadam, że od dziś losy ich życia się zmieniły. W imię Jezusa. Amen. Rok 2026 to rok jej odwrócenia. Wierz, idź naprzód i nie oglądaj się za siebie. Niebo cię dopinguje.